Jeśli boli Cię kolano albo koślawisz je mocno, to zwróć uwagę na to, żeby nauczyć się prawidłowo wykonywać przysiad na jednej nodze. To nie tylko wzmocni kolano, ale zabezpieczy też łąkotkę i wszystkie struktury w kolanie. Zwróć uwagę, najpierw cofasz biodro, następnie powoli ekscentrycznie siadasz, czyli hamujesz ruch. Druga noga tylko utrzymuje równowagę. Popukaj udo, brzuch i pośladek, one mają być napięte. Ręce skieruj lekko w przód i na zewnątrz. Tego nie może być. Skieruj biodro na zewnątrz, pępek na wprost i teraz bardzo powolutku siadaj. Kierujesz mocno ciężar na lewą nogę, ale miednica się nie skręca. Kolano zostaje ładnie skierowane na zewnątrz. Możesz zrobić zarówno na palcach, jak i zupełnie z drugą nogą ustawioną w powietrzu. Bardzo powoli w dół. Możesz pomóc drugą nogą, kiedy wstajesz. I teraz bardzo istotne, dosyć szeroko druga kończyna. Zawsze biodro zaczyna. Kiedy się pochylasz, potem zaczynasz zginać kolano. Zrób 10 powtórzeń w 3-4 seriach na stronę.